Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, cześć. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam nową ekspozycję, która pojawiła się u nas w salonie. Mowa tutaj o nowej Kia Sportage w wersji BusinessLine z napędem hybrydowym. Zapraszam na krótki film. Ale zanim przejdziemy do filmu, tradycyjnie prośba o subskrypcję, jeśli jeszcze nie masz subskrypcji. Łapkę w górę. Jeśli macie pytania bądź pomysły na filmy, piszcie w komentarzach. Zapraszam na film. Nowa Kia Sportage, wersja BusinessLine, napęd hybrydowy, czyli 1.6 turbo, benzyna 180 koni plus do tego silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma 230 koni. Do tego mamy hydrokinetyczny automat sześciobiegowy z napędem na przód, wersja wyposażenia BusinessLine, kolor Lunar Silver. Cena prezentowanego egzemplarza to 167 900 zł brutto. BusinessLine, czyli felga 18 cali, czyli te wszystkie tutaj czarne plastiki mamy wykonane z materiału o wysokim połysku, czyli tak zwany piano black, przyciemniane szyby, kluczyk zbliżeniowy. Ładny jest ten kolor również. Ktoś powiedział, że jasne kolory na Sportage'u dobrze wyglądają, bo podkreślają sylwetkę. Kurczę, czarny też mi się podoba, ale ten też jest ładny. Znaczy, jak to mówią, że ładnemu we wszystkim ładnie. Tak wygląda grill w BusinessLine, w hybrydzie. Na co warto zwrócić uwagę, w hybrydzie w standardzie jest pakiet bezpieczeństwa, czyli mamy hamowanie autonomiczne, hamowanie autonomiczne na skrzyżowaniach. Mamy również aktywny tempomat z funkcją stop and go, czyli z funkcją asystenta jazdy w korku. Tak wygląda felga 18 cali w hybrydzie. Zajrzyjmy do środka. Miękko, pełna elektryka. Tu również jest miękko. W hybrydzie baterii 12 V reset, elektryczne otwieranie klapy bagażnika. Działa. Wielofunkcyjna kierownica. Zakrzywione zegary. Elektryka fotela. Tak wygląda tapicerka w wersji BusinessLine. Tu mamy skórę, tu mamy materiał przyjemny w dotyku. Taki jest wzór tej tapicerki.
Tu już pojawia się skóra. To jest ten tak zwany długi podłokietnik. On jest na tyle długi, że on nie musi być przesuwany przód-tył. No i ta konsola też kompletnie zmienia wygląd wnętrza tego samochodu. Indukcyjna ładowarka, gniazdo USB-C, USB tradycyjne do CarPlaya, do Android Auto, czy do po prostu pendrive'a z muzyką, do multimediów. Podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, start-stop, shift by wire, ambientowe oświetlenie. Tu również chyba widać? Widać jest. Tu jest asystent zjazdu z górki, auto hold, czyli wiadomo, trzyma za nas hamulec na światłach, drive mode, tryby jazdy. Kamera i włączenie, wyłączenie czujników, cup holdery. Zajrzyjmy do tyłu. Również miękko. Elektryczna szyba, podgrzewany fotel. Dwa poziomy podgrzewania. Później Wam to pokażę, jak samochód odpalę. Tapicerka fotela. Też były prośby, żeby te tapicerki dokładniej pokazywać. Tu mamy skórę. Tu również. Tu mamy materiał. Dwa isofiksy. Mamy tutaj uszy, one są prawie że na wierzchu, więc nie będzie, myślę, problemu z zamontowaniem fotelików. Tu mamy jeszcze trójstrefową klimatyzację. Kieszenie w oparciach. Zaczep na zakupy. Chyba moje ulubione zaczep na marynarkę. I wejście USB-C dla pasażerów tylniego rzędu. Kanapa jest regulowana, więc ten kąt nachylenia oparcia można sobie też tutaj ustawić. Spróbuję Wam pokazać możliwość regulacji kąta nachylenia tego oparcia. Zobaczcie, ile tu jest poziomów. Trochę bardziej pionowo. A teraz to już jest w ogóle pionowo i to jest pierwsza pozycja. Jeden ząbek, drugi ząbek, trzeci, czwarty, piąty. No i maksymalnie do tyłu cofnięte oparcie. No można naprawdę sobie ten fotel wygodnie ustawić i ta podróż nawet w dłuższą trasę stanie się na pewno komfortowa. Idźmy dalej oglądać samochód. Jak już pokazałem możliwości regulacji kąta nachylenia tylnej kanapy, to zajrzyjmy do bagażnika. Wersja BusinessLine, czyli elektryczna klapa bagażnika. Bagażnik w hybrydzie 587 litrów pojemności, koło dojazdowe. Podłoga dwupoziomowa, można ją opuścić. Wiadomo, te 587 to na pewno jest też mierzone z podniesionym oparciem. Co ważne, tą roletę można wyjąć i ona się tutaj też zmieści. Tu jest jedno mocowanie, tu jest drugie mocowanie na tą roletę, więc nie będzie nam latała. Idźmy dalej.
Dużo tu jest miejsca, naprawdę tu jest dużo miejsca. Usiądę. Sporo miejsca. Zaraz usiądę jeszcze z przodu, żeby wam pokazać, że ten fotel wcale nie jest podjechany do przodu. Tak wygląda przednia konsola z perspektywy pasażerów z tyłu. Zajrzyjmy do przodu. Deska w biznesline. Zegary zakrzywione pod jedną taflą szkła. Pasażer ma również elektryczną regulację kąta nachylenia oparcia. Ma również elektrycznie regulowany fotel. Usiądę sobie tutaj, bo tu jest naprawdę dużo miejsca. Zajrzyjmy, usiądźmy na fotel kierowcy, odpalmy zegary. Wersja BusinessLine to również pełne adaptacyjne reflektory i cyfrowe wyświetlacze. Cyfrowe zegary, duża nawigacja. Nie ma pakietu AE+. Tak byłoby martwe pole z kamery pod lusterkiem. Ale lusterka są składane. Kamera. Kamera skrętna. Dwufunkcyjny panel. Już widzieliśmy na innych filmach, fajnie to działa. Jakby nie ma żadnego problemu z tym dotykiem, wszystko działa tak naprawdę po jednym kliknięciu. Fotochromatyczne lusterko i e-call. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę, jak to w hybrydzie wygląda.
Samochód oczywiście w tej chwili jest odpalony, pracuje. Co prawda na silniku elektrycznym, ale pracuje. Słychać tutaj chłodzenie. O. Odpalił. Tak wyglądają światła do jazdy dziennej. Odpalmy światła mijania. Światła z tyłu. I tu już jest pełny LED wszędzie. Odpalę jeszcze światła awaryjne, żeby wam też pokazać, który z nich jest LEDem. Dzień dobry, dzień dobry. O, i tu już jest pełny LEDowy reflektor. Kierunek również LEDowy, w odróżnieniu od niższych wersji wyposażenia. Były o to prośby, proszę bardzo. To chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o Kia Sportage w wersji BusinessLine z napędem hybrydowym. Jeśli macie ochotę zobaczyć ją na własne oczy, zapraszam do salonu. Samochód stoi na ekspozycji i pewnie jeszcze chwilę postoi. Na dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy następnym filmie. I tradycyjnie, jeśli film był dla Was przydatny, odpowiedział na Wasze pytania, prośba o subskrypcję, komentarze, polubienia filmu. To pomaga nam rozwijać kanał. Dziękuję i do zobaczenia przy następnym filmie. Ładny.
Kia, movement that inspires.